W Poznaniu funkcjonuje kilka grup interwencyjnych WOPR. Jedną z prężniej działających jest Commando Rescue Team kierowana przez Macieja Pawłowskiego. Instruktorzy oraz ratownicy biorą udział w licznych szkoleniach, doskonalą swoje umiejętności, ale i edukują. Doskonałym tego przykładem jest realizacja dwóch programów profilaktycznych przygotowanych przez Zarząd Główny WOPR w Warszawie. 8 października grupa Commando Rescue Team spotkała się z grupą podopiecznych CENTRUM WSPIERANIA RODZIN Swoboda w Poznaniu.
Zarząd Główny WOPR z Warszawy i główny sponsor NIVEA postanowili zrobić program ogólnopolski dla dzieci z przedszkoli i dla szkół podstawowych. Ten pierwszy nazywa się Przedszkolak, ten drugi Już Pływam. Jest to program z delfinkiem Woprusiem Bezpieczniej. Uczymy dzieci, jak zachowywać się bezpiecznie nad wodą, jak spędzać czas, żeby nikomu nic się nie stało. I pokazujemy elementy pływania, nauki pływania, doskonalenia.
Na dzisiejsze spotkanie tutaj dzieciaki wyczekiwały już wcześniej, bo miały taką informację. Dzieci przedszkolne nie udały się dzisiaj na zajęcia do przedszkola, więc od samego rana czekają na naszych ratowników, których bardzo dobrze znają, bo już uczęszczały na zajęcia na basenie. No i myślę, że sami słyszymy, że już czekają.
Podczas pierwszego spotkania z ratownikami WOPR najmłodsi uczyli się prostych zasad dotyczących bezpieczeństwa, dowiedzieli się też, czego unikać i jak zachować się w sytuacji zagrożenia na obszarze wodnym i terenie przywodnym.
Dzisiaj organizujemy wykład plus zabawa z Woprusiem, z delfinkiem. Dzieci będą malować malowanki związane, obrazki są związane z wodą. Dowiedzą się od nas, jak spędzić właśnie bezpiecznie czas nad wodą, co należy zrobić przed kąpielą, jak się zachowywać, gdzie spędzać ten czas.
No i maskotką całego spotkania jest delfinek.
Jest delfinek Wopruś, z którym pływamy bezpiecznie. Dzieci z Centrum Wspierania Rodziny Swoboda z Poznania będą uczestniczyły w dzisiejszym programie, szkoleniu. Wydaje mu się, że przepłynie całe jezioro czy cały basen, a może tak naprawdę nie dopłynąć. Tutaj taka ważna podpowiedź. Po jedzeniu można wejść nie wcześniej niż pół godziny do godziny. Tak? Czyli ja
Jak powiedział nam Tomasz Kozak z Centrum Wspierania Rodziny Swoboda, udział w programach prowadzonych przez WOPR to wielka pomoc, bowiem dzięki spotkaniom z instruktorami i ratownikami dzieci wiedzą, jak zachować się w sytuacji zagrożenia.
Jest coraz niebezpieczniej czasem, zwłaszcza z takimi dziećmi bardzo żywymi i jakieś tam wyjazdy czy wypady nad jezioro, nad morze, no to lepiej, żeby wiedziały, gdzie się udać, po informacje.
Po prezentacji multimedialnej oraz pogadance przyszedł czas na zabawę. Dzieci otrzymały książeczki edukacyjne z kolorowankami oraz kredki. Radość sprawiły im także słodkie niespodzianki.
Kolorowanki już wszystkie pokolorowane sobie zobaczymy i wybierzemy te najładniejsze, te najładniej pokolorowane, tak?
Cały cykl będzie trwał około 2 miesięcy, tak przewidujemy. Jest to rozpisane oczywiście godzinowo, aczkolwiek chcemy, żeby dzieci z domów dziecka poczuły klimat tej wody, tej zabawy z delfinkiem, żeby przygotować je do sezonu letniego i żeby fajnie spędziły sobie czas.
Kolejnym punktem spotkania było zapoznanie dzieci ze znakami ostrzegawczymi oraz rozdanie koszulek z delfinkiem woprusiem.
Jeszcze upominki od nas, takie fajne koszulki, też żółte, będziecie z zawodowymi ratownikami. Dla niektórych pewnie będą za duże, dla innych może troszkę za małe, ale fajnie się nosi.
Poniedziałkowe spotkanie było pierwszym z cyklu. Teraz podopieczni CENTRUM WSPIERANIA RODZIN Swoboda spotykać się będą z ratownikami na basenie.
W środę spotykamy się na pływalni miejskiej Atlantis w Poznaniu, gdzie dzieci będą pływać na dużym basenie i na małym. Poznają tajniki ratownictwa wodnego, jak również elementy pływania i oswajania się z wodą, dlatego że jest to również program dla przedszkolaków.
A zatem do zobaczenia na basenie.